Cześć, witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, już z góry Was uprzedzam, że możecie słyszeć jakieś szumy i wiercenia, bo sąsiad na górze robi remont, więc jakby co, to nie zwracajcie uwagi, ale już nie mam na to wpływu, a muszę nagrać dla Was ten filmik. I słuchajcie, dzisiaj film z serii DIY i ostatnio właściwie moi widzowie mnie do tego odcinka, do tych odcinków, o których zaraz Wam powiem, zainspirowali, ponieważ miałam okazję ostatnio spotkać moje dwie widzki, które serdecznie pozdrawiam. Ja bardzo lubię spotkania z Wami, to jest przemiłe, przemiłe uczucie naprawdę spotkać osoby, które oglądają moje filmy. I zawsze jak Was spotykam, a miałam już okazję kilka razy właśnie spotkać swoich widzów, to pytam się Was, jakie filmy najchętniej na moim kanale oglądacie, jakie serie i zawsze pada stwierdzenie DIY i zawsze mnie prosicie, proszę nagrywaj więcej tych filmów i dlatego słuchajcie, przeanalizowałam to i pomyślałam, że stworzę dla Was taką serię filmów, które będą się pojawiać raz w tygodniu, na przykład w środę lub w czwartek i będą to właśnie odcinki DIY. I to będą moje trzy sposoby na coś, na przykład na balsamy do ust, na mgiełki do ciała, na peelingi do ciała, na balsamy, no przeróżne odcinki, mam dużo pomysłów i dzisiaj właśnie jest ten pierwszy odcinek tej nowej serii 3 pomysły na i dzisiaj pokażę Wam moje 3 pomysły na peelingi do ust, ponieważ to jest taki temat, w którym ja się dobrze czuję. Ja uwielbiam peelingi, czy to do ust, czy to do ciała, czy do twarzy, wiecie o tym i miałam dużo pomysłów i stwierdziłam, że nagram właśnie dla Was taki odcinek i mam nadzieję, że spodoba Wam się ta moja nowa seria. Napiszcie na dole w komentarzach, jakie pomysły, na co pomysły chciałybyście obejrzeć na moim kanale w kolejnym odcinku za tydzień, także piszcie koniecznie i w ogóle czy podoba Wam się ten pomysł. Dzisiaj słuchajcie moje 3 pomysły na peelingi do ust. Tutaj mam już je gotowe w kolorowych pojemniczkach. Pojemniczki już Was uprzedzam z góry, mam z Tigera, tam są w ogóle fajne, słuchajcie, puste pojemniczki. Kupiłam też buteleczki w sprayu, naprawdę możecie kupić fajne rzeczy za niewielką cenę i one są w dziale, gdzie są kosmetyki w Tigerze, także jakby ktoś pytał, to właśnie tam. I dzisiaj wykonam takie zimowe, powiem Wam, te peelingi do ust, bo będzie to peeling na bazie ciasteczek, ciasteczek Oreo, które uwielbiam i Wy też uwielbiacie, więc te ciasteczka tam po prostu wepchnęłam w ten peeling, wrzuciłam. Drugi pomysł to będzie peeling cynamonowy, wygładzający, w ogóle wszystkie peelingi będą wygładzające. I trzeci peeling to będzie peeling kawowy, też bardzo aromatyczny, także co, zaczynamy. Wszystkie peelingi będą na bazie cukru brązowego, Wy możecie użyć cukier biały, to jest już naprawdę obojętne. Ja chciałam cukier brązowy, ponieważ ma grube ziarenka, a mi zależy na porządnym złuszczaniu i będą na bazie oleju kokosowego. Wy możecie użyć zamiennie jakiegoś oleju roślinnego, oliwy z oliwek, czegoś tłustego, nawet może to być wazelina kosmetyczna, ale musi ona być roztopiona, rozpuszczona. No i jedziemy z pierwszym peelingiem, peeling ciasteczkowy. W miseczce rozkruszam sobie samą górę ciasteczka Oreo, bez tego kremu i mi do mojej pojemności wystarczyła połowa tego ciasteczka, także rozkruszam sobie go na drobny taki pyłek żeby mieć po prostu taki puder z tego. Do tego dodaję cukier brązowy, suche składniki sobie mieszam razem ze sobą. Jak już mam moją masę wymieszaną, to dodaję sobie łyżeczkę oleju kokosowego lub oliwy z oliwek i wszystko dokładnie mieszam. Konsystencja ma być taka ni to zbita, ni to leista, taka pośrednia. Jeśli będziecie mieć za rzadką tą konsystencję, dodajcie więcej cukru. Ta konsystencja ma być taka jak mokry piasek na plaży. Dokładnie. No i przekładam sobie wszystko do mojego pojemniczka i peeling o smaku ciasteczek Oreo smakowity mamy gotowy. Jak widzicie, nie jest to nic trudnego, to teraz szybko przechodzimy do drugiego peelingu. Teraz będzie zupełnie zimowo-jesienny peeling, bo peeling cynamonowy, cudowny, naprawdę cudowny, cudownie rozgrzewa i złuszcza suchy naskórek na ustach. Do cukru brązowego dosypujemy sobie pół łyżeczki cynamonu. Nie możemy przesadzić z tym cynamonem, ponieważ jest to przyprawa pikantna, jest to przyprawa ostra, nie chcemy sobie podrażnić naszych ust, także pamiętajcie, żeby nie przesadzić z tym cynamonem. No i do tych suchych składników tak samo dolewamy olej kokosowy lub oliwę z oliwek i to będzie jedna mała łyżeczka. Mieszamy sobie dokładnie i przekładamy do mojego pojemniczka. Tak teraz patrzę na te moje peelingi i wszystkie mi wyszły ciemne, także śmieszne. Wcale nie myślałam o tym, że będą to ciemne peelingi, ale wszystkie, zobaczycie, będą brązowe, także no tak jakoś wyszło. No i ostatni peeling, chyba mój ulubiony peeling zaraz po tych ciasteczkach Oreo, to peeling kawowy. Ja uwielbiam aromat kawy, uwielbiam ten zapach i on jest naprawdę cudowny. I uwierzcie mi, że później czujecie na ustach ten zapach kawowy. No to przechodzimy do peelingu i to samo do brązowego cukru dosypujemy sobie jedną małą łyżeczkę kawy. I teraz uwaga, ważne, żeby to była kawa ta taka z fusami, a nie ta rozpuszczalna. Niestety nie możecie użyć rozpuszczalnej, ponieważ ona Wam się rozpuści i w ogóle Wam nie wypeelinguje ust, tylko zabarwi Wam te usta, a tego nie chcemy. My chcemy delikatne drobinki, także dosypujemy sobie tą kawę do naszego cukru, wszystko dokładnie mieszamy, czyli nasze suche składniki. No i teraz to samo, łyżeczkę oleju kokosowego lub oliwy z oliwek i wszystko dokładnie mieszamy, przekładamy do pojemniczka i nasz peeling jest gotowy. Jak widzicie, wszystkie trzy peelingi nie były trudne, były banalne, dziecinnie proste do wykonania. Na pewno zrobicie je w domu. Ja bardzo chciałabym w tej serii pokazywać Wam takie proste przepisy ze składników, które każdy ma w lodówce, każdy ma w domu, w kuchni, także mam nadzieję, że docenicie tą serię i że Wam się spodoba. Napiszcie mi na dole w komentarzach, który balsam. Ja już o balsamach myślę, myślę już o następnej serii, słuchajcie. Który peeling Wam się najbardziej podoba? Napiszcie w komentarzach, który powtórzycie, a może trzy powtórzycie. Naprawdę polecam Wam wszystkie trzy na różny humor. Możecie sobie różne peelingi używać. Takie peelingi będą ważne przez miesiąc. Możecie je spokojnie używać przez cały miesiąc, jeśli chcecie wydłużyć datę ważności, to trzymajcie je w lodówce, żeby po prostu Wam się ten cukier nie rozpuścił sam w gorącym jakimś pomieszczeniu, także raczej w chłodnym, zacienionym miejscu je trzymajcie. To co, ja się żegnam z Wami, dajcie mi kciuka do góry, jeśli ta seria Wam się podoba, napiszcie, co o niej myślicie. No i co, subskrybujcie mój kanał, w ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami, które publikuję. Żegnam się z Wami, buziaki, dzięki, że byłyście ze mną, pa pa!